Witam w drugim odcinku na kanale, bo niestety w tamtym przez przypadek włączyłem, wyłączyłem nagrywanie. Więc tak, szukanie czajnika. To jest part dwa, tamten po prostu nie wyjdzie, bo skończyłem nagrywanie za szybko. No i tak. Trzeba wziąć jakąś super furę. Nie wiem, to jest fajne. Nie masz tam? O. Ofiś. Jego psa. Dobra. Gdzie to jest? Dobra, tak. Gdzie może być czajnik? Na pewno w tym domu będzie czajnik. Ochraniarz, to będzie lepiej się włamać w sumie. Jak się włamuje do domu? A, drzwi otwarte, to jednak nie muszę się włamywać. Jest czajnik? Nie ma czajnika. A. A. Janki. Gdzie jest czajnik? Gdzie jest czajnik? Jest czajnik. Gdzie jest czajnik? Okej. No to wiem, że w tym domu będzie czajnik, no. <clears throat> No. Bo to jest kuchnia, to chyba powinien być tu czajnik. Otwierać! Nie chcę być tutaj na zawsze. Mój pies cały czas obok mnie siedzi. Dobra. Jest. Dobra. Te w Robloxie są reklamy. O, dobra. X D. Opłacało się w sumie. Dobra. Aha, ja niestety. Dobra. Hmm. Kurczę, chyba nie w tą stronę pojechałem. Czemu tu nie ma drogi? Nagle ktoś... O kurczę, chyba muszę w tą skręcić i... Dobra, na pewno nie... I tak sobie spada. Dobra, nagrywa się cały czas. Patrz mi przez przypadek nie wyłączyć. Dobra, jedziemy. O.
Uuu, tu, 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 tu. Nie chcę mi się kupować na Game Passa, to daję, że gazuję. Dobra. Gdzie może być czajnik? Na pewno w sklepie nie ma, bo tu jest sklep z czajnikami. Tutaj też nie ma czajnika. Nigdzie nie ma czajnika. W szkole musi być czajnik. No nie wierzę, że nie ma czajnika na Brookhaven. Musi być gdzieś czajnik. Nik. Dobra, szukaj czajnika. Na stołówce, bo... Dobra. Na stołówkę, gdzie jest stołówka? A, tu nie ma stołówki. No tak, tu nie ma stołówki. Co jeszcze tutaj obiad? A nie, w sumie jest. A no jest. Dobra. Nie ma czajnika. Dosłownie nie ma czajnika. Czekaj w propsach. No jak nie, od kiedy nie ma czajnika na Brookhaven? Chyba to zawsze. X D. No nie ma czajnika. Mam pomysł. Czajnik, szukanie. Nie ma. To niestety nie ma czajnika. Ale ja nie wierzę w to, że nie ma czajnika, więc trzeba zrobić kamper. Robię byle co po prostu. O, jest kamper. Może będę nagrywał coś na innym koncie na YouTube. I tak jak mnie milion spoglądało X D. Nawet nie wiem, czy ja to wstawię. Jak wstawię, to super. Ale ja nawet nie wiem, czego biegają. A nie, mam. Dobra. I o to chodziło. Dobra. Hmm. Gdzie jeszcze może być czajnik? Hmm. Myślenie, gdzie może być czajnik? Mam pomysł. Dobra. Jej, znalazłem czajnik! Nareszcie!